Nie, absolutnie.
Dzień dobry, dzwonię w sprawie ogłoszenia Audi A cztery. Czy dalej aktualne?
Tak, świetny stan, zero problemów, naprawdę zadbane autko.
Sprawdźmy to. Czy auto było kiedyś kradzione?
Nie, absolutnie. Chyba.
A to ciekawe, bo raport pokazuje, że został skradziony, a potem odzyskany. A w ogłoszeniu jest napisane, że auto nie brało udziału w poważnych kolizjach.
Tak, nic dużego nie było.
Nieźle, w dwa tysiące osiemnastym miało szkodę całkowitą. Niezła kosmetyka. W raporcie widzę sześć zapisów szkód i zdarzeń. To auto sporo przeszło.
Y, Ale, ale to było przed moim czasem.
Historia auta nie znika po zmianie właściciela. Do widzenia. CarVertical Score pokazuje dwadzieścia osiem punktów dla Audi A cztery, a to bardzo niski wynik. To oznacza poważne usterki, kosztowne naprawy i historię gorszą niż większość tego typu aut. Jeden raport i wiesz wszystko, a z moim kodem Damian trzydzieści macie aż trzydzieści procent rabatu na pobranie raportu.